Ja właśnie wybieram się na pierwszy wywiad, nowy cykl na moim kanale. Zapraszam, myślę, że będzie to ciekawy materiał. Już dziś pierwszy odcinek pod tytułem Pozwól mi.
Jezu, się przygotowuję, jak ja mówił jakiś top model, kurwa, to.
Może powiesz, Przemek, przedstawisz się, ile masz lat?
Jestem Przemek Uzdrowski, Przemysław, przepraszam, Uzdrowski. Mam 36 lat skończone. 2 września 84 rocznik.
Chciałbym się zapytać ciebie, jak długo już jesteś na ulicy, bo jesteś bezdomnym, tak?
Proszę pana, to jest skazitelne pytanie dla mojej osoby. Powiem panu szczerze, żyjąc w patologii, w przemocy od ojca, powiem panu szczerze, no bardzo długo. Jak na mój wiek, to jest bardzo długo. Powiem panu szczerze, no tak gdzieś około 15 lat z przerwami.
15 lat.
Z przerwami oczywiście, podkreślam.
Czy jesteś uzależniony?
Od czego? Jak mówili mi, byłem na readaptacjach społecznych w Chojnicach, jako w zborach chrześcijańskich i powiem panu szczerze, jestem, to tak jak mi wytłumaczyli, to jestem alkoholikiem, ale nigdy nie byłem i nie będę ćpunem, bo nie ćpałem.
Od jak dawna pijesz?
Powiem panu szczerze, że jest to ciężko,
Może nie, ja jestem Adrian, Przemek, ja jestem Adrian.
Dobrze, panie Adrianie, ja jestem Przemysław, uszanowanie.
Mówmy sobie. Adrian, nie panie Adrianie. Miło.
I chciałem panu powiedzieć tak, że no nie jestem do końca pewny, od jakiego czasu spożywam alkohol, ale mogę tak powiedzieć, że od 16-17 roku życia. To było sporadycznie, elegancko, tak minimalne sprawy, ale po drugie to już się zwiększyło, bo związałem się z jedną kobietą, to tamto, dałem dzieci na świat, starałem się jak mogłem. No nie wyszło, ale zawsze był problem alkohol. Chociaż pracowałem na to, żeby dzieci miały to, to tamto, ale powiem szczerze, starałem się, no ale między innymi rozstaliśmy się przez alkohol. To po moim słabością jest alkohol.
Czyli powiedz, bezdomnym stałeś się po ilu latach picia?
Po wyjściu z domu dziecka.
Czyli był też dom dziecka.
Tak, 7 lat.
7 lat przeżyłem i powiem panu szczerze, tam nie chodziło o ojca, nie? Chodziło bardziej o mamę. Ale mama już nie żyje, nie? Też nie była święta, bo też chlała, a mogła nie chlać. Gdyby chciała, to by swoje dziecko zostawiła w domu. Ale no, znaczy jej to pasowało, bo wolała mieć alkoholika w domu, jak dzieciaka, który się chodził, uczył się, kształcił, tak? Panie prowadzący, powiem panu, panie Adrianie prowadzący, powiem panu, że ciężko mi jest mi to powiedzieć, panie Adrianie, ale u mnie w życiu było, no nie przelewało się.
Adrian.
W sensie jedzenia, dbania, ale też powiem, nie żałowali sobie na alkohol. Chlali, to co zarobili, to przechlali. Jak przechlali, to szli znowu zarabiać. Proste.
Jak zdobywasz pieniądze?
Jak jestem normalny, to idę pracuję. Tydzień, dwa, jestem wtedy takim Bogiem. Czuję się, że na coś mnie więcej stać, że mogę tymi rękoma zarobić. A jak już mam upadek, ktoś mnie wyrzuci z domu, jak takiego psa z budy, to czuję się taki opuszczony, dla nikogo niepotrzebny, to idę i strzelam, zaczepiam ludzi o 50 groszy, 20 groszy, 2 złotówkę. To i taka prawda, no co mam więcej panu powiedzieć, panie Adrianie?
Czy jest jedna rzecz, którą chciałbyś zmienić?
Tak. Nie chciałbym pić i chciałbym wrócić do rodziny. Są bolesne. Bardzo chciałbym przywrócić relacje z dziećmi. Nikim więcej. Nawet nie z ojcem. No i z rodzeństwem, ale nie z ojcem, bo to był kat. I chciałbym wszystko naprawić, ale to przepraszam, że wjebałem się, przepraszam za przekleństwo, w taki kurwa jebany, pierdolony nałóg. To nie jest moja wina. Ja nie chciałem pić. Ja chciałem być dla ludzi być. Mam zawód, mam wszystko. Znaczy w sensie, co to ja chciałem osiągnąć. Osiągnąłem, ale nie tego się nie spodziewałem. Ciężkie, bardzo ciężkie, panie.
Może jest coś, co chciałbyś komuś przekazać, powiedzieć?
Chciałbym powiedzieć moim dzieciom, Oliverowi, Dorianowi, nazwisków nie będę podawał, bo to jest nieistotne, że bardzo, bardzo ich kocham. Kochałem i będę ich kochał.
Co jest dla ciebie najtrudniejsze na ulicy?
Co jest najtrudniejsze? Dogadanie się z dziećmi, z rodziną, z kobietą, którą żyję.
Nawet z kobietą moich matek też bym chciał się dogadać. Prowadzi swój świat, ja prowadzę swój świat, ale miejmy te relacje wobec naszych dzieci. Przepraszam, że, bo ja nie mam wybite, tylko powiem szczerze, to boli człowieka.
Tytuł tego programu nazywa się, tego cyklu całego, który teraz nagrywamy, nazywa się Pozwól mi. Jest to z piosenki Ryśka Riedla z zespołu Dżem. Pozwól mi spróbować jeszcze raz. Czy chciałbyś spróbować jeszcze raz?
Żyć od nowa? Tak.
Chciałbyś.
Tak, bardzo. Odejść od tego, co przeżyłem. Ale całkowicie. Od zera. Tak jak pokazuję, od zera.
Co musiałoby się stać, żebyś znalazł siłę, żebyś spróbował, żebyś uwierzył?
To jest ciężkie pytanie, co bym chciał. Ja bym dużo chciał. Jakby to powiedzieć, nie ukrywając się przed kamerą. Ja tam się nie bałem kamery. Ja zawsze chciałem być aktywny, chciałem być pokazywany w świecie świetlnym, że co bym chciał.
Co musiałoby się stać, Przemek, żebyś ty uwierzył, że możesz z tego wyjść?
Ja to w ogóle coś mam. Na pewno nie wierzę w terapię. Nie, nie wierzę. Żadne AA, żadne tam alkoholowe, czy jakieś meetingi w więzieniach w życiu Warszawy już siedziałem nieraz, ale to jest są moje przeżycia. Ale co mogę powiedzieć? Co bym chciał? Dobroć. No co mogę chcieć? Każdy każdego rozumiał. Żeby każdy dla każdego był wsparciem. Żeby każdy każdego nie okradał. Żeby każdy każdemu pomagał, przynosił, a nie okradał. Rozumie pan, o co chodzi, panie Adrianie? Że po prostu ja tak mówię, bo tak jest. Bo to jest takie życie, jak wybijesz z kolegą, to się go opierdolisz. No przepraszam bardzo za przepraszam. Okradniesz go. Pójdziesz w pizdu, uciekniesz i go zostawisz jeszcze. Leżącego, pijanego. I nie martwisz się o nic, co się później z nim dzieje. Tak nie może być. Dlatego chciałbym dobra. Żeby każdy się nawzajem szanował, uwzajemniał i się uzupełniał.
Powiedz, Przemek, jakie reakcje są ludzi na co dzień, bo jesteś już bardzo długo na ulicy. Jak ludzie reagują?
Raz dobrze, raz źle. To już mówię, raz dobrze, wiem, ja rozumiem do tego, o, pan ładnie śpiewa, do tego, pan fajną ma bluzę, to tamto, pan fajnie tego bituje, tego, tamto, pan tego, coś tam, coś tam, a widzę, że pan powiedział prawdę, o, że pan chce na alkohol, pan nie chce na jedzenie, okej. A drugi mówi, Wypierdalaj do roboty się weź. Co takiego złego się stało, że pan mi tak odpowiada? Ja się pana zapytałem grzecznie, czy pan by miał to i tyle i tyle. A on mówi do mnie, wypierdalaj do roboty się weź. Daje mi do myślenia, że w końcu trzeba coś w swoim życiu zmienić. A te dobre, to mnie jeszcze bardziej budują, żebym mógł dalej robić to, co robię. Ale te negatywne, to budują mnie do tego, żeby coś w życiu zmienić. Żeby w końcu przestać. Bo ile można być poniżanym w życiu?
Czy jest coś, czego się boisz?
Czy czegoś się boję? Tak. Własnej śmierci się boję. Znaczy nie wiem, kiedy padnę. Jestem chory, poważnie, ale mam te wrzody żołądka. Nie będę pokazywał, a mogę pokazać, bo to nie jest nic szkodliwego. No żona była kobieta, dzieci nie widziały. To spowodowało właśnie nie alkohol tylko, chciałem powiedzieć, brak jedzenia, alkohol, stres, nerwy, my, wszystko. No i co mamy powiedzieć? Nie tylko, że każdy mówi, że alkohol jest powodem tego, co się dzieje u człowieka w środowisku, tak? I w jego ciele. W życiu prawda, wszystko są inne czynniki jeszcze.
Chciałbym Ci podziękować bardzo za wywiad.
To ja również. Przepraszam i dziękuję wszystkim spotkanym, którzy mogą być tacy jak ja odważni i powiedzieć ludziom to, co naprawdę czują, co ich na sercu kuje, co ich boli, że ktoś komuś kogoś zabrakło, ktoś komuś komuś coś zabrał, ktoś komuś czegoś nie dał. Nie bądźcie zamknięci, bądźcie otwarci. Ja mówię, Przemek, jak to mówią, pseudonim Koksik, Oliwerkowi, Dorianowi, że bardzo, bardzo ich kocham. I matkę tych dzieci nie kocham może, ale coś mam sentyment za to, że jest matką moich dzieci. I za to bardzo ją szanuję, że jest twarda i waleczna. I to tylko chciałem powiedzieć.
Super, Przemek. Ja dziękuję Ci bardzo za wywiad. No i życzę Ci wszystkiego dobrego.
Dziękuję panu za to, panie Adrianie, że pan na takie coś mi po prostu pozwolił. Że mogłem się odważyć, powiedzieć to, co ja czuję.
Jak bardzo będziesz chciał, Przemek, to wyjdziesz z tego.
Dziękuję. Szacunek jest jeden.
Dzięki.
Szanujmy go, nie marnujmy.
Wielkie dzięki.
Dziękuję.
Ja wracam właśnie z wywiadu. Powiem Wam, że było to dla mnie dość takie smutne, przygnębiające. Nie będę oceniał mojego dzisiejszego bohatera w żaden sposób, ani tysięcy mu podobnych, bo tak naprawdę nie wiem, co on czuje, co on ma w środku, co inni mają w środku. Dlatego nigdy nie byłem w takiej sytuacji i nigdy nie chciałbym być.